No, witam serdecznie. Gramy. Radosnego brydża gramy. Będziemy się wygłupiać dzisiaj. Abbas Hunt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A powiemy se pas. A co? Jacek, Korte, Aldo i Mahesh, Dawid z Nowej Zelandii początka. Jak szaleć, to szaleć. Ty nie masz na cztery piki. No pewnie, daj konterkę, chłopak. Daj konterkę. Ja powinien dać rekontrę, a na rekontrę mogłyby przejść na cztery piki. Konterki nie przeniosą. O. Cztery piki im nie szło. Oddawali kiera, karo, bądź dwa kara i trefla. No ale trefle ja nie oddaję. O. Chyba nie chce przebijać chłopak. Przebił. Daj karo, chłopak. No przecież nie ósemka. Daj damę, chłopak. Oj, nie ma damy. Dał damę? No i reszta moja. Ciekawe, za ile to będzie. Dwa oczka wygrali? Dlaczego wygrali dwa oczka? Ktoś przegrał z konterką. Pik. Z czym nieboszczyk kontrował? Mój makiery. Nie, nie ma. Ale ma ze cztery. No i co, koleś?
Wyrabiamy lewe karową. Niech trefle gra on. To to jest jakiś szalony. Szalony Włoch. Daj króla. Liczymy kiery. Cztery zeszły. Mhm. I wyrzucamy pika. Uuu. Puść. Daj w karo. Albo w kiera. Worek trefl... No w karo, no dobrze. Pika. Pięć, cztery trefle ma, no pikową ma. Mhm. To wygrał. No mógł zaszaleć te sześć kierów, mógł. Mógł. No mógł oddać dwa trefle, ale dobrze, że kiera nie zgłosiłem. Dama straciła na znaczeniu. Mhm. Powinno być pięć trefli od, od czternastu. Powinno być sześć kierów. Od czternastu. No końcówka przesądzona. Jest bilans. Pików nikt nie zgłaszał.
Pokazał, nie chodź. Ten nie ma czterech pików. To mój ma dużo pików. Cztery, pięć, sześć, siedem. Mój ma pięć pików jeszcze? Puść. A nie kładź. No po co ta dziesiątka? Po co ta dziesiątka? No zabij i zagraj w pika. I w pika daj. Grałem ze przedstawicielem sztucznej inteligencji. Jakby zagrał w pika, ten nieopatrznie potworzył króla, to był problem. Ale jak można tu pików nie zgłosić? To jest w ogóle. Początkujący. No dobrze, no to się naucz czegoś. Ja też zapoczątkuję dwa kara. No i dobrze, i pasujemy. I gram se dwa kara. Albo i trzy. Na maksimum lew gram. Do oddania dwa kiery, dwa trefle, można to przegrać. Nic, gramy raz.
Mhm. Pozbywam ich biorącego kara, bo chcę wziąć lewy pikowy. Niech ten z lewej zagra w kiera albo w trefla. Co to jest drala? Canada. No w kieran, dziękuję ci, koleżko. Sprawdźmy jak piki. Zła wiadomość. Dziesiątka się ostała. Trzy mogę nie wygrać. Wy-, teraz już wygram. No i wyrzućcie chłopaki kiera. Macie dużo kierów. Damkę, oj, oj, oj. No nie umieją grać. Jeden powinien trzymać kiera, drugi pika. Wygraliśmy dwa i osiem. Na piki wpadaliśmy. No spasuje. No, dawaj, Mahesh, Dawid. I pasuje na każdą odpowiedź. To ma obie starsze czwórki? Powinien powiedzieć dwa karo, bym spasował. Trzeba było pokryć waletem. On dostał prezent, bo tam impas na dziewiątkę jest tu na impasie.
Mhm. Nie wyimpasuje tej dziewiątki. Trefla. No jak karo? Podzieliło mu się? Z dubla zawistował. Oddaje karo, się nie doliczył. Miał szansę zaimpasować trefla lub pika. Mógł impasować piki, żeby przejść do dziesiątki pik. Nie gram z nim. Do zobaczenia.